Co tam dobrego, Marzenko, dzisiaj robisz?
Sałatkę z tuńczykiem idealną na Sylwestra.
To jakie składniki?
dwieście pięćdziesiąt gramów tuńczyka, pięć jajek ugotowanych na twardo, puszka kukurydzy konserwowej, cztery ogórki konserwowe, puszka groszku konserwowego, około stu gramów sera żółtego, zielona cebulka, majonez i pieprz do smaku. Na grubych oczkach ścieramy osobno żółtka i białka. Ogórki kroimy w kostkę i na koniec kroimy cebulkę. W szklanym naczyniu układamy sałatkę. Białka, groszek, tuńczyk, kukurydza, majonez, pieprz, starty ser żółty, ogórki, żółtka i zielona cebulka. Mm, jaka piękna sałatka wyszła, zobacz.
A może by tak spróbować?
No dobra, trochę spróbujesz. Marek, próbuj.
Mmm, ogóreczek. Mmm, tuńczyk.